Co by nie mówić, prawdziwą kopernikańską stolicą jest oczywiście Toruń. Podążając śladami wielkiego astronoma, możecie spędzić tutaj kilka dobrych dni. Przecież to właśnie tutaj w 1473 roku Kopernik się urodził. Tradycyjnie mówi się, że w tak zwanym domu Kopernika przy ulicy nomen omen Mikołaja Kopernika oczywiście. Budynek, choć rzeczywiście imponujący, dziś mieszczący jednostkę muzealną, prawdopodobnie nie był jednak prawdziwym miejscem przyjścia na świat małego Mikołaja. Jako takie wskazać należy bowiem raczej kamienicę przy Rynku Staromiejskim 36. Wiemy też na pewno, że został ochrzczony w gotyckim kościele parafialnym, a obecnie katedrze pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela i świętego Jana Ewangelisty. Przy ulicy Świętego Jana znajdowała się zaś szkoła parafialna, zapewne miejsce, w którym edukację, zwieńczoną tak olbrzymimi sukcesami, rozpoczął wielki torunianin. Ale to oczywiście nie koniec, bo Kopernik jest tutaj dosłownie wszędzie.
No cóż, wszystkie punkty związane z Kopernikiem są zaliczone, nawet miasteczko akademickie,
Wszystkie, ale w Toruniu.
czyli w naszym województwie, prawda?
Widzę, że mamy misję. Wyobraź sobie, że szlak kopernikowski liczy sobie 590 km i rozciąga się na terenie trzech województw, czyli naszym, kujawsko-pomorskim, pomorskim i warmińsko-mazurskim.
A my zostaniemy w naszym regionie, prawda?
Zostaniemy, ale musisz wiedzieć, że jest zaskakująco dużo miejsc, które nawiązują do działalności Kopernika.
Co to znaczy zaskakująco dużo?
Spokojnie odwiedzimy głównie takie miejsca, gdzie Kopernik bywał we własnej osobie.
Takie jak Chełmża?
Dokładnie.
Super.
W czasach Kopernika to właśnie Chełmża była stolicą diecezji chełmińskiej, pod którą podlegał i Toruń, a więc także sam Mikołaj. Tutejszy kościół pod wezwaniem Świętej Trójcy to z kolei najważniejsza świątynia ówczesnej diecezji. Zresztą kościół, obecnie znany jako Bazylika Konkatedralna Świętej Trójcy, zachwyca do dziś. We wnętrzu pięknego gotyckiego budynku znaleźć można także wiele przykładów renesansu i baroku. Dość powiedzieć, że dostrzeżecie tutaj nawet takie artefakty jak płyta nagrobna wielkiego mistrza zakonu krzyżackiego. Do tego wysoka wieża, no i to położenie nad samym brzegiem jeziora Chełmżyńskiego.
Ale to pięknie jest, co?
No, można patrzeć godzinami.
Super. A co z tym Kopernikiem?
A no właśnie. Nie wiemy tego na pewno, ale z wielkim prawdopodobieństwem rzec można, że w 1504 roku, kiedy Chełmżę odwiedzał orszak króla Aleksandra Jagiellończyka, Kopernik towarzyszył Łukaszowi Watzenrode. Dlaczego? Otóż Watzenrode był wówczas biskupem warmińskim i doradcą króla, a poza tym prywatnie był dla Kopernika wujem. Ale to jeszcze nic z kolejnym punktem na naszej trasie.
Czyli Chełmno.
Otóż to. Któż z nas, zobaczywszy Chełmno, nie zachwycił się nim? Wyraźnie wyczuwalny średniowieczny klimat tutejszych uliczek, mury miejskie, układ traktów pamiętający jeszcze XIII wiek. Perłą w koronie miasta jest renesansowy ratusz dumnie stojący na środku rynku. Wznoszącą się na niemal 50 metrów wieżę widać z bardzo daleka. Dziś wewnątrz budynku znajdują się Muzeum Ziemi Chełmińskiej i Chełmińska Informacja Turystyczna. Czasy Kopernika pamięta spora część tutejszych kościołów, a jest ich tutaj naprawdę dużo, także chodźmy je zobaczyć.
Dawaj.
Są to kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela i świętego Jana Ewangelisty w dawnym cystersko-benedyktyńskim zespole klasztornym, kościół pofranciszkański pod wezwaniem świętego Jakuba Starszego i świętego Mikołaja, tzw. gimnazjalny, kościół pod wezwaniem świętego Ducha, kościół podominikański pod wezwaniem świętego Piotra i Pawła, kaplica świętego Marcina i najważniejszy z nich gotycki kościół farny Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny. Za sprawą relikwii świątynia jest miejscem kultu świętego Walentego, a Chełmno szczyci się mianem polskiego miasta zakochanych.
Na koniec zabrałem Cię pod dawny gmach Akademii Chełmińskiej, czyli miejsce, które było jednym z najważniejszych w systemie oświaty i nauki w Prusach Królewskich i także wcześniej w przedrozbiorowej Polsce. Kształcili się w niej studenci pochodzący z różnych warstw społecznych, z różnych województw, w tym prawdopodobnie sam Mikołaj Kopernik, który przybył tutaj do poprzednika Akademii, czyli Szkoły Braci Wspólnego Życia, prawdopodobnie w 1488 roku do 1491 roku, kiedy wyjechał do Krakowa i tamtejszej akademii.
Ciekawie.
Zresztą to nie jedyne związki naszego uczonego z Chełmnem. Przede wszystkim bowiem słynny astronom miał z tym miastem związki rodzinne. W klasztorze benedyktynek żyła bowiem jego siostra Barbara, z czasem została ona nawet przełożoną klasztoru. Ponadto mieszkała tutaj przyrodnia siostra matki Katarzyna Peckau, a także siostrzenica Krystyna. Ta ostatnia zrzuciła ostatecznie habit, uciekając do ukochanego Kaspera Stulpawitza. Dla niego przeniosła się do Królewca i przeszła na luteranizm.
Ale teraz dokąd jedziemy?
Do też pięknego Grudziądza, który możesz znać z równie pięknej panoramy nad Wisłą.
No tak, ale Kopernika tam na pewno nie było.
Jesteś przekonana?
To o co chodzi?
Chodzi o to, że tutaj przy rynku w 1522 roku w marcu Kopernik wygłosił swoje poglądy, uwaga, ekonomiczne.
Co ty mówisz?
Mianowicie wygłosił traktat o szacunku monety, czyli znał się nie tylko na planetach, ale i na monetach. Zresztą przemawiał tutaj i wcześniej, w 1521 roku, kiedy to narzekał na zniszczenia dokonane przez zakon krzyżacki. A poza rynkiem spotykamy go jeszcze nieopodal na placu Miłośników Astronomii. A jeśli pójdziemy nieco dalej i trafimy na grudziądzkie planty nad kanałem Trynka, być może także będziemy obcowali z dziełem Kopernika. Jak to możliwe? Według legendarnego przekazu to właśnie astronom miał podsunąć włodarzom miasta pomysł jego wykopania. Mało tego, rzekomo własnoręcznie przygotował odpowiedni projekt. Czas się zgadza, bo kanał powstał już w 1522 roku. Jego głównym zadaniem było dostarczanie do miasta wody pitnej, stąd właśnie jego nazwa, która wywodzi się od niemieckiego słowa trinken, czyli po prostu pić. Kopernik to jedno, ale symbolem Grudziądza są bez wątpienia spichlerze, a właściwie ich ciąg, w skład którego wchodzi aż 26 tego typu konstrukcji. Najlepiej jest spojrzeć na nie od strony Wisły. Od wschodu tę piękną panoramę wieńczy mająca XIV-wieczne korzenie brama wodna, od zachodu pięknie zamyka ją stojąca na górze zamkowej wieża Klimek. W szranki z tym widokiem stawać może chyba tylko widok z wieży Klimek. Zdecydowanie widokowa czołówka województwa kujawsko-pomorskiego.
Po takich widokach i klimacie sporego miasta to teraz pewnie czas na coś bardziej kameralnego.
Słuchaj, to dobrze się składa, bo lecimy właśnie do Wąbrzeźna.
Patrzę. Ciekawe położone. Nad trzema jeziorami, nad jeziorem zamkowym. Ty, wiem. Przecież w tym zamku był Kopernik.
No właśnie nie wiadomo, ale to możliwe, ponieważ od XIV wieku znajdował się tutaj zamek biskupów chełmińskich, w którym być może i Kopernik przebywał.
Ale wiele z niego nie zostało.
Niestety miał pecha, ponieważ najpierw zniszczono go w trakcie wojen krzyżackich, a później drugi raz po odbudowie podczas potopu szwedzkiego. Na szczęście lepiej upływ czasu zniósł gotycki kościół pod wezwaniem świętych apostołów Szymona i Judy Tadeusza, czyli sanktuarium Matki Bożej Brzemiennej. A jeszcze więcej ciekawych obiektów znajdziemy w Brodnicy. Właśnie tutaj zachowała się wysoka wieża, pozostałość po dawnym zamku Komtura Krzyżackiego. To prawdziwy symbol miasta i spoglądając na nią wcale nie ma się co temu dziwić. Niezwykłym zabytkiem pamiętającym czasy Kopernika jest również kościół pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej. No i właśnie tutaj znajduje się uroczy, uważany za trójkątny, ale tak naprawdę taki nie jest, rynek.
Czyli Kopernika tutaj nie było.
No właśnie i tak i nie, bo wyobraź sobie, że właśnie tutaj w 1823 roku wydano książkę, a konkretnie napisał ją Friedrich August Zerman, czyli późniejszy burmistrz Brodnicy, która podważała dokonania i teorię Kopernika. Oczywiście podważyć się ich ostatecznie nie udało.
Ciekawe.
A teraz przed nami Golub-Dobrzyń.
A tam Mikołaj Kopernik bywał?
Właściwie to... No właśnie nie wiadomo, ale gdyby był, pewnie tak jak my, zachwyciłby się gotyckim zamkiem.
Na pewno.
Okej, tego co widzimy obecnie, a więc właściwie gotycko-renesansowego pałacu, nie zobaczyłby, gdyż jest to efekt późniejszych przebudów i remontów. Z pewnością jednak mógłby poznać gotycki kościół parafialny pod wezwaniem świętej Katarzyny Aleksandryjskiej. Mógł także widzieć średniowieczne mury miejskie, których my podziwiać możemy pozostałości. Ale to nie oznacza, że nie ma tutaj żadnych nawiązań do naszego bohatera, ponieważ właśnie w Golubiu znajduje się jedna z astrobaz, czyli miejsce, gdzie możesz podnieść swoją wiedzę z zakresu astronomii. Jeżeli chcesz popatrzeć na nocne niebo, możesz to zrobić właśnie tutaj.
Mało tego, to tylko jeden z 14 tego typu obiektów na terenie naszego województwa. Inne znajdują się w Brodnicy, Dobrzyniu nad Wisłą, Gniewkowie, Gostycynie, Inowrocławiu, Jabłonowie, Kruszwicy, Radziejowie, Rypinie, Świeciu, Unisławiu, Żninie i Złej Wsi Wielkiej. I nic dziwnego, przecież to mała ojczyzna Kopernika.
No dobra, kolejny punkt na naszej mapie, Włocławek. Ale nie widzę sensu tam jechać, jeżeli nie znajdziemy śladów Kopernika.
Spokojnie, uwierz mi, znajdziemy. A poza tym takie oto malutkie budyneczki. Ten kościół to katedra pod wezwaniem Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny z XIV-wiecznymi korzeniami. A ta wieża liczy aż 85 metrów wysokości. No i jak ci się podoba?
Pięknie. Tyle detali.
To prawda i to zarówno na zewnątrz, jak i w środku. Na jednej ze ścian katedry znajduje się instalacja dedykowana wielkiemu astronomowi. Umieszczono tutaj dwie ciekawe płyty. Na pierwszej widnieje zegar słoneczny, a na drugiej mapa z granicami diecezji włocławskiej oraz cytatami wielkiego uczonego, czyli Mikołaja Kopernika właśnie. A skąd tutaj w ogóle Kopernik? Otóż istnieje teoria, która mówi, że Kopernik kształcił się we włocławskiej szkole katedralnej. Tutaj pojawia się oczywiście zgrzyt na linii Włocławek-Chełmno, ale pomijając tą kwestię, z pewnością powiedzieć możemy, że śladów po wielkim astronomie w świadomości mieszkańców Włocławka i w jego przestrzeni nie brakuje. Nie można wykluczyć, że Kopernik nawiązał we Włocławku kontakt z pochodzącym z Kwidzyna Mikołajem Wodką. Był to lekarz biskupa włocławskiego i, co ważne, astronom. Dodatkowo znajomy wuja Kopernika Łukasza Watzenrode. Właściwie Wodka bywa przedstawiany jako nauczyciel Kopernika.
Muszę przyznać, że całkiem fajne to miasto. Szkoda, że nie jest doceniane przez turystów.
No właśnie, a przecież to jedno z najstarszych polskich miast i jakby nie patrzeć, historyczna stolica Kujaw. Czasy Kopernika pamięta najstarsza spośród zachowanych do dziś świątyń Włocławka, czyli kościół pod wezwaniem świętego Witalisa. Powstały na przełomie XIV i XV wieku, a także kościół pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela, wybudowany w wieku XVI na miejscu obiektu z XI wieku. Poza tym wiele tutaj młodszych, ale jakże imponujących obiektów, że wspomnę tylko Pałac Biskupi czy dawne zabudowania browaru Bojańczyka z XIX wieku, dziś Centrum Kultury Browar B. No i te związki z Wisłą, dziś dostrzegalne w nowym, funkcjonalnym budynku włocławskiej przystani. Widać, że miasto jest zwrócone frontem w stronę rzeki i tak było od wieków, szczególnie wówczas, gdy Wisła miała jeszcze olbrzymie znaczenie handlowe. Znaczenie, o którym wiedział i z którego korzystał z pewnością Mikołaj Kopernik.
To pewnie już koniec naszej trasy.
Na to wygląda, bo dzień ma się ku końcowi, ale gdybyśmy tylko chcieli i mieli więcej czasu, moglibyśmy odwiedzić przynajmniej jeszcze kilka punktów tylko na terenie naszego województwa, które wiążą się z Mikołajem Kopernikiem. Wśród nich wymienić można choćby Kowalewo Pomorskie, Nieszawę, Piwnicę, Nawrę, Unisław, Kaszczorek, Złotorię, Bierzgłowo czy Świerczynki. A na sam koniec naszej przygody ze Szlakiem Kopernikowskim delektujemy się widokiem z Góry Zamkowej, gdzie w średniowieczu znajdował się Zamek Krzyżacki. Spoglądamy i w dół, i w górę, jak niegdyś robił to nasz wielki astronom Mikołaj Kopernik.